W tym wideo opowiem Ci, jakie są 3 najlepsze strategie w inwestowaniu na rynku brytyjskim. Ale zanim Ci o tym opowiem, to chciałam podzielić się z Tobą moją historią i o tym, jak zaczęłam inwestować w nieruchomości i jakie strategie ja wybrałam i dlaczego. Kiedy przyjechałam do Wielkiej Brytanii, to nawet nie marzyłam o tym, żeby inwestować w nieruchomości czy inwestować w cokolwiek. Pracowałam jako sprzątaczka na magazynie, w różnego rodzaju pracach, które nie przynosiły wielkich zysków ani rezultatów. W 2016 roku pomyślałam, że to się musi zmienić i że powinnam i zasługuję na coś więcej niż tylko praca na etacie. Tak zaczęła się moja przygoda w inwestowaniu w nieruchomości. Poznałam wielu osób, miałam mentorów, nauczyłam się różnych strategii i dlatego chciałam się z Tobą tym podzielić. Jeżeli zaczynasz inwestować w nieruchomości, to moim zdaniem jedną z najlepszych strategii jest sourcing, rent to rent albo inwestowanie jako JV Partners. Pierwsza strategia, deal sourcing. Kiedy nie masz pieniędzy i zaczynasz inwestować albo chcesz zacząć inwestować i o tym myślisz, to jedną z najlepszych strategii jest deal sourcing. Nauczysz się inwestować w nieruchomości i znajdować deale, poznasz ludzi, znajdziesz swoją ekipę budowlaną i cały swój power team. Dlatego sourcing jest strategią, której można wykorzystać na samym początku, ale też później już jako doświadczony inwestor. Druga strategia, rent to rent. To jest jedna z najlepszych strategii moim zdaniem, która powoduje, że masz cash flow, czyli miesięczny dochód z nieruchomości, której nie musisz kupić, nie musisz być jej właścicielem, podnajmujesz ją od innego inwestora. Oczywiście jest wiele takich legalnych i tutaj kruczków, w którym trzeba mieć dobrą umowę prawną, musisz być przejrzysty i taki transparentny z tej osobą, z którą współpracujesz, czyli nie możesz po prostu wziąć takiej nieruchomości i nie powiedzieć landlordowi o tym, że będziesz ją wynajmował na pokoje, ponieważ on może mieć kredyt na dom, który nie będzie tego umożliwiał, albo może mieć ubezpieczenie, które powie, że nie może wynajmować na pokoje. Dlatego zawsze bądź uczciwy i powiedz dokładnie, jakie są Twoje intencje z taką nieruchomością. Trzecią strategią jest inwestowanie z kimś innym. Czyli jeżeli Ty masz pieniądze, ale nie masz czasu, znajdź taką osobę, która ma czas. Jeżeli masz czas, ale nie masz pieniędzy, to znajdź osobę, która ma pieniądze. Oczywiście musi być to sytuacja win-win, czyli Ty dajesz coś, czego ta druga osoba nie ma. I najlepszym przykładem jest na przykład partnerstwo JV, kiedy ktoś mieszka w Londynie i inwestuje na północy. Ta osoba jest inwestorem pasywnym, czyli sponsoruje i finansuje całą tą nieruchomość czy inwestycję, a ta druga osoba znajduje deal, zarządza remontem i zarządza taką nieruchomością. Takie JV partnerships są wygraną dla obu stron, bo jeżeli Ty nie masz pieniędzy i nie wiesz, jak zacząć, to znajdź po prostu w swojej miejscowości, jakie strategie działają, jakie nieruchomości, za ile można je kupić i poznaj osoby, które mają jakiś kapitał i chcą zacząć inwestować w nieruchomości. Każda z tych strategii jest oczywiście o wiele bardziej rozbudowana niż tylko to, co ja teraz powiedziałam. Będę i spróbuję dać Ci więcej informacji w następnych wideo. Dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj ze mną. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Cię zmotywowałam i zaczniesz swoją przygodę z nieruchomościami. Jeżeli masz jakieś pytania, to zadaj je w komentarzu poniżej, ja na pewno na nie odpowiem. Teraz mam co? Tylko właśnie teraz nie wiem, czy mam to. Do zobaczenia. <laughs>